Cześć, z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe z Pleszewa. Dzisiaj na tapecie Dethleffs 500, 500 dokładnie, w wersji camper. Nie pamiętam, który rocznik przyczepy, na pewno jest to w treści ogłoszenia, także proszę się do tego odnieść. Przyczepa z zewnątrz, jak widzicie, nie ma żadnych uszkodzeń. Jest w przyczepie zainstalowany napęd, natomiast nie mamy do niego pilota. Próbujemy skontaktować się z ostatnim właścicielem, jak nam się uda, no to oczywiście go dołożymy. Natomiast trzeba na ten moment potraktować to tak, jakby tego nie było. Albo ktoś po prostu sobie dokupi pilota osobno. Generalnie my w tej chwili go nie mamy, może się uda nam go zdobyć. Nie wiem, nie umiem teraz powiedzieć Wam, jak to będzie dalej wyglądało. Na pewno jest solar na dachu. Jakiej mocy też nie wiemy, bo nie mamy do tego stosownej dokumentacji, ale na pewno działa. Cała instalacja do niego też jest łącznie z akumulatorem. Na akumulator niestety gwarancji nie możemy dać, no bo to jest rzecz, która tak jak i opony, no, ulega eksploatacji, więc tutaj jakby jego gwarancja nie obejmuje. <clears throat> Gwarancja obejmuje na całą przyczepę, jeśli chodzi o jej szczelność, sprawność wszystkich urządzeń, które są na jej wyposażeniu. Teraz pokażę Wam wnętrze. Salon z kolorowymi tapicerkami, nie wszystkim się mogą podobać, ale na pewno są bardzo czyste i są zadbane. Nie mają żadnych uszkodzeń. Jak widzicie, są w bardzo dobrej kondycji. A to, czy się komuś podobają, czy nie, no to wiadomo, że to już jest rzecz gustu. Tak wygląda stolik i jego blat. Tutaj nie ma żadnych uszkodzeń, zarysowań, przetarć. W oknach są żaluzje podwójne, moskitery i przeciwsłoneczne. Jak widzicie, w bardzo dobrej kondycji. Fajna jest płyta na ścianach, takie typowe rozwiązanie do Dethleffsa. Są fajne, czyste. Przyczepa nie ma żadnych zacieków, te płyty są oryginalne i nie są nigdzie, brzydko mówiąc, zgnite, więc tutaj nie ma żadnych niespodzianek. Cały sufit tu wokół okna, czy w narożnikach, w szafkach. Wszędzie jest sucho, nie ma żadnych zacieków, żadnych przykrych zapachów. O, odkryłem zasłony do przedsionka, bo to jest fajna Isabella Commodore. Pokażę Wam za chwilę, w jakiej ona jest kondycji. Oczywiście do przyczepę kupujecie od nas z kompletem dokumentów do rejestracji, czyli są tłumaczenia, jest świeży przegląd. Trzeba ją sobie tylko zarejestrować, ubezpieczyć i można ją zabierać. Pokazuję Wam po kolei, jak widzicie, te wszystkie takie newralgiczne miejsca w przyczepach. Tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Nie trzeba nic zrobić. Zresztą mam nadzieję, że oglądaliście inne nasze filmy i widzicie, jakim towarem handlujemy.
Naprzeciw wejścia jest szafa z piecem centralnego ogrzewania. Tutaj też jest magistrala od solara. Wzmacniacz do anteny telewizyjnej. To jest wyjście jej na zewnątrz. Jak widzicie, to też jest wszędzie sucho. Tu mamy, zdaje się, schowany akumulator. Tak jest. Od razu rzut oka pod tą kanapę. Wszędzie jest tak samo, więc nie będę tego wszystkiego po kolei Wam pokazywał, bo ten film trwałby z pół godziny. W drzwiach jest fajna, akcesoryjna moskitiera. Ona jest fajna, bo jest aluminiowa, nie jest plastikowa. Tu nie wyłamują się te ząbki, wszystko fajnie działa i nie powinno się z tym w przyszłości nic wielkiego złego dziać. Obok wejścia, jak widzicie, jest kuchnia. Ona ma tu dodatkowe oświetlenie. Tu jest zlewozmywak, oczywiście jest ciepła woda. Pompka chodzi, ale wody nie ma, no z wiadomych powodów. Jest piecyk. On wyglądał rzeczywiście tak, jakby był bardzo, bardzo rzadko używany, bo te palniki nie są nigdzie powypalane, te pręty też nie są brudne, ma jeszcze jakieś tam naklejki oryginalne, więc nic złego się tutaj nie działo i nie był nadmiernie eksploatowany. Tu również jest żaluzja i przeciwsłoneczna, i moskitera. To okno jest uchylne. Do góry szafki. To akurat jest światło zapalone na zewnątrz, więc niewiele pewnie udało się zobaczyć, ale tu powinno być trochę lepiej. Tu z kolei znowu ciemno. Obok jest stolik pod niewielki telewizor. Półeczka. I tu jest fajny patent. Jest takie zasuwana półka, żeby się zamknąć albo oddzielić. Ja wam teraz otworzę, żeby trochę więcej tu wam pokazać. Tak wygląda przyczepa z perspektywy sypialni. To są oczywiście duże, fajne drewniane drzwi. Ale teraz się obrócę i pokażę wam, jak wygląda w sypialni. Może najpierw od tej strony. Tu znów półeczka do góry, okno z żaluzjami, fajna lampka, łóżko, materac w jakim stanie jest, to widzicie. Jak sobie zrobię, o, w ten sposób będzie bardziej to czytelne. Pod łóżkiem niespodzianek nie ma. A w zasadzie jest jedna, to to, że wymieniliśmy już boiler. Te plastikowe niestety mają wadę taką, że po zimie okazują się być nieszczelne, mimo że nie wiem, jak skutecznie będziemy chcieli opróżnić instalację z wody, to i tak gdzieś tam na dole zwykle pęka. Tym razem jest tu założony boiler z blachy kwasoodpornej. Nie mamy dużych doświadczeń z tego typu rozwiązaniami. To pierwszy rok je montujemy, ale kilka już przeżyło zimę i nie mamy żadnych sygnałów, żeby coś z nimi się złego działo. Także wydaje mi się, że to jest jakby fajne rozwiązanie na te bojlery plastikowe, Trumy TT2, które no bardzo często niestety pękają. Ok.
Tu, na tym łóżku rozłożyłem jedną ścianę z przedsionka, z tej Izabeli Commodore, o której Wam wspominałem, po to, żeby Wam pokazać, w jakim stanie jest ten przedsionek. Zwróćcie uwagę na jego kolory, na materiał. No jest solidny przedsionek. Zresztą Izabeli nie trzeba zachwalać, natomiast chodzi mi konkretnie o ten egzemplarz, że nie jest nigdzie zniszczony, te kolory nie są nigdzie wyblaknięte. Zwróćcie uwagę, że wszystko jest naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie. On jest kompletny, myśmy go nie rozkładali, no bo pogoda nam na to nie pozwala. Natomiast dostajecie od nas komplet, czyli przedsionek, linki, śledzie, podłogę do przedsionka, wszystko to, co jest niezbędne do tego, żeby go rozbić i nie martwić się, że czegoś brakuje, a żeby z powodzeniem służył tak, jak jest do tego przeznaczony. Między łóżkami jest szafka, stolik z lampką. Proszę bardzo, schowek na różne rzeczy. Tu też jest okno. Dość duża żaluzja, wszystko jest też uchylne. Ten materac wygląda w ten sposób. No i tutaj mamy zbiornik na szarą wodę, ściany, pozostałe bok, fartuch. Ja sobie to przyciągnę, tutaj schowam dalej. Pokażę Wam dokładnie, jaki to jest model. To jest, tak widzicie, Commodore 3009. Ok. To co? Zdaje się, już pokazałem Wam wszystko. Chyba nie zaglądaliśmy do lodówki, to zaraz to zrobimy. No to jeszcze szybciutko tylko szuflada na sztućce. Szafka z koszem, jakieś tam jeszcze pudełka. Tu jest dodatkowa szafka, nie zaglądałem tu wcześniej. No i lodówka. To już chyba wszystko z mojej strony. Aha, pokażę Wam jeszcze okna. Sypialnia jest takie, nad kuchnią jest takie. A przy salonie jest już duże okno dachowe. Łazienka. No właśnie. Aha. W łazience jest naprawiany brodzik. Nie wygląda to może zbyt ładnie. Natomiast sprawdzaliśmy, jest na 100% jest szczelne. Można sobie tą blachę ewentualnie pomalować, natomiast wygląda to tak, jak wygląda, ale spełnia swoją funkcję i na pewno jest szczelny. WC Thetford. Tak wygląda to ta góra, ja się trochę schowam.
Tu jest wąż z baterii wyciągany. Jest zasłonka. Można się tutaj spokojnie wykąpać, umyć. Przydatne szczególnie, kiedy są dzieci. No i co, to byłoby już wszystko. Osoby zainteresowane, proszę o kontakt z Łukaszem. Do Łukasza można się dodzwonić, wybierając numer 608 400 830. 608 400 830. On też jest podany w treści ogłoszenia. Z mojej strony, aha, no tu są jeszcze dodatkowe dywaniki. To zapomniałbym o nich, dedykowane typowo do tej przyczepy. Sama podłoga wygląda w ten sposób. Dobra, to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy kolejnej realizacji. Pozdrawiam Was, cześć.